Jarek Ratajczak, witam Państwa i zapraszam na rozmowę z księdzem Jackiem Sepsiakiem, jezuitą, proboszczem parafii świętego Klemensa Dworzaka we Wrocławiu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Od tygodnia chyba jest ksiądz i, i współbracia jezuici najbardziej szczęśliwym, szczęśliwym zakonem w, na świecie, można tak powiedzieć.
No, można tak powiedzieć, tak. Rzeczywiście bardzo się cieszymy, jesteśmy bardzo dumni, zaskoczeni, ale jednocześnie naprawdę tak jest nam bardzo radośnie i się cieszymy z tego. Chociaż trzeba przyznać, że jest to sytuacja na tyle nowa dla nas, że też daje do myślenia, potrzeba refleksji, bo do tej pory zawsze kładliśmy nacisk na posłuszeństwo papieżowi, na to, żeby wypełniać misję, którą on nam zleca, a tutaj nagle papież też jest jezuitą i, i to wymaga przemyślenia.
Jaki to będzie papież?
No już pokazuje, że jest bardzo spontaniczny, jest bardzo prosty, odchodzi od tekstów, które ma przygotowane. Pierwszy dzień po, po zakończeniu konklawe miał homilię w Kaplicy Sykstyńskiej, który powiedział właściwie z głowy, chociaż dostał tekst, ale w zasadzie w ogóle go nie czytał, powiedział wszystko z głowy. To była taka prawdziwa homilia, takie, takie właśnie nie jakiś przygotowany straszny tekst, tylko na temat czytań wyciągnął to, co było wtedy ważne. Następnego dnia przemawiał do kardynałów, bardziej oficjalny niby tekst napisany, zaczął go czytać, ale co chwilę przerywał i zachwycał się tym tekstem, trochę komentował, mówił. Oczywiście tłuma- tłumaczący mieli duże problemy, <laughs> żeby nadążyć za jego myślą. Nawet w tym wszystkim potrafił być dowcipny, bo w pewnym momencie tak zwraca się do kardynałów i tak mówi, no wiecie, tak ponad połowa nas to są staruszkowie już, nie? I później mówił o mądrości wieku starszego, także to było bardzo, bardzo takie, bardzo spontaniczne, bardzo proste. Później żegnał się z każdym osobiście z tych kardynałów. I to nie było żadnego siedzenia na tronie i klękania przed nim, tylko po prostu podchodzili do niego i tam się ściskali, całowali i tak dalej. W każdym razie bardzo serdeczne słowa to było widać. No te gesty przez wszystkich widziane, jak ta prośba o, o modlitwę, o błogosławieństwo, zanim on pobłogosławi, no to jest coś, co nas szokuje w Europie na pewno, że biskup czy w ogóle, czy też papież właśnie prosi o coś takiego.
Modlitwę.
Także to był piękny gest takiej pokory i myślę, że to, że to co sobie, że tak powiem, zaplanował, wybierając imię Franciszek, będzie realizował. Później, gdy wracał z tej uroczystości, podstawiono mu limuzynę. On wsiadł do autobusu razem z innymi kardynałami i pojechał do domu Świętej Marty. Także widać to, co...
Uregulował rachunek, zapłacił za hotel, tak?
No, to już to, to, to też prawda.
To już takie drobiazgi, ale dużo mówiące też.
To też prawda.
O.
W każdym razie to, co też mówił do kardynałów drugi dzień po, po wyborze, Że my tu jesteśmy tak, no papież, biskupi, kardynałowie i tak dalej, ale przede wszystkim jesteśmy wspólnotą uczniów Chrystusa i o to chodzi. Nie? Mamy swoje funkcje, one są ważne, ale przede wszystkim mamy tworzyć wspólnotę uczniów Chrystusa i to jest takie bardzo, bardzo ewangeliczne, w najlepszym tego słowa znaczeniu. Takie naprawdę mam wrażenie takiego papieża z kardynałami, który po prostu jest jak, jak apostołowie z Panem Jezusem, po prostu sobie tak no, bardzo zwyczajnie i normalnie przebywają razem, jednocześnie mówiąc o rzeczach niezwykle istotnych.
Teraz pewnie was, jezuitów, wszyscy pytają, jaki to będzie papież, jaki to jest człowiek, no bo wy go znacie najlepiej.
No tak, to prawda, podpytują nas. Yy...
Mówi się o nim, że tradycjonalista, ale też otwarty na współczesny świat, na nowinki techniczne.
Tak. To jest człowiek, który, w którego diecezji na pewno wiele nowinek technicznych służy też administracji, zarządzaniu dobrami i tak dalej. Internet i cała elektronika tutaj są pomocne i to jest charakterystyczne też. Tradycjonalista, jeżeli chodzi o podstawowe takie nauczanie moralne, kwestie aborcji, eutanazji, obrony życia w ogóle, na pewno, chociaż jednocześnie pewne kategorie nie przystają do tego, co my mamy na myśli, gdy mówimy tradycjonalista lub liberał w Europie, bo jednocześnie jest to człowiek, który zaangażowany w duszpasterstwo w czasach teologii wyzwolenia, hunty i tak dalej, tej, tak naprawdę krwawych też starć, bardzo, bardzo trudnej sytuacji, odpowiada na pewne zagrożenia teologii wyzwolenia nie odejściem, nie wiem, taki, w taką, taki brak zainteresowania, przy czym też przestrzegał, taką obojętność. Właśnie on bardzo, bardzo mocno mówi, że nie możemy być obojętni, nie? To trzeba się zaangażować. I angażuje się jako człowiek bardzo wrażliwy na sprawy społeczne, na biedę ludzką. Gdy został kardynałem, prosił, żeby ci, którzy chcieli się wybrać do Rzymu na, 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 na tą uroczystość, by zrezygnowali i pieniądze w ten sposób zaoszczędzone przeznaczyli na biednych. Sam też udawał się do, do właśnie takich miejsc, gdzie mieszkali ludzie biedni i tak dalej. Znamy te sceny z całowania nóg chorych na AIDS. Ten jego styl życia, prawda, nie w pałacu, ale w zwykłym bloku, jeżdżenie, tak, metro, autobusy, to
Jeździł rowerem, metrem. Mhm. Teraz będzie mu trudno chyba.
no tak, teraz już <laughs> przestał być człowiekiem pod tym względem wolnym, chociaż, wie pan co, no, jest dla mnie takie, takim znakiem nadziei to, że on jednak potrafi łamać ten protokół. Nie? To, że się pojawił w prostej białej sutannie, a proponowano, bo dawano mu tą szatkę tam i on odmówił, prawda? Stułę też założył dopiero na błogosławieństwo. To, że właśnie podjeżdża limuzyna, on ją zostawia i idzie do autobusu, znaczy, że on potrafi jednak rządzić, że tak, tak łatwo z nim nie będą mieli, nie będą mogli narzucić całego protokołu. Także myślę, że to jest człowiek, który jeszcze nas nieraz zadziwi różnymi, różnymi gestami.
Dużo podobieństw z papieżem Janem Pawłem drugim?
Podobnie, to już, to już Jan dwudziesty trzeci pewne rzeczy odrzucił, prawda? I Paweł szósty, to jak wyglądał protokół papieski przed Janem dwudziestym trzecim, a teraz to to jest niebo a ziemia, prawda? Więc każdy z tych papieży jakoś się przyczynił do, do zmian.
No tak, tron, lektyka, tak.
Właśnie, te wszystkie noszenia i tak dalej, różne ceremonie.
Mhm.
Także odchodzimy od czegoś, czym tam papiestwo narosło, powiedzmy w epoce, kiedy państwo kościelne miało duże znaczenie polityczne też i tak dalej. Myślę, że w tych gestach takiego powrotu do Ewangelii jest bardzo soborowy i tutaj wprowadza nas z jednej strony, jak to mówią teraz, dwudziesty pierwszy wiek, ale ja myślę, że też cały czas jesteśmy na fali Soboru Watykańskiego drugiego, który gdzieś tam się przebija <laughs> tak czy inaczej do naszej świadomości. I ma ten taki luz, na który może Europejczyk by sobie nie pozwolił. Jednak jesteśmy bardziej jakoś tak, nie mówię szantażowani, ale gdzieś tam związani z pewną tradycją, którą trudniej zostawić. Latynosi łatwiej to zostawiają. I myślę, że można nas czegoś nauczyć też Kościoła w Polsce i to, że tam zarzucają nam, że nasi biskupi jeżdżą limuzynami i tak dalej. My też tak potrzebujemy takiego świadectwa. Ja, pamię- ja jestem z Wrocławia. Pamiętam, jak biskup Urban, który kiedyś tutaj był biskupem sufraganem, już nie żyje, przyjechał do nas do parafii maluchem. To dla nas wszystkich był szok i jednocześnie no, takie wielkie świadectwo, że biskup może maluchem przyjechać po prostu na wizytację, czy tam, nie pamiętam z jakiej okazji przyjechał. Czemu nie?
Ja z księdzem się spotkałem dzień po wyborze papieża, rozmawialiśmy u księdza w parafii i taki symboliczny gest. Wtedy ksiądz modlił się przed obrazem Matki Bożej Pocieszenia. Papież swoje pierwsze kroki skierował, no można powiedzieć, przed ten sam obraz.
Tak, zaraz następnego dnia po wyborze pojechał do Santa Maria Maggiore, czyli Matki Bożej Śnieżnej, też zwanej Większej albo Śnieżnej, i tam modlił się przy obrazie, który jest czczony w Rzymie jako matka obrończyni ludu rzymskiego. I u nas w parafii Akrasi jest jedna z czterech kopii, które zostały wykonane w szesnastym wieku na specjalne pozwolenie papieża, rozesłane po świecie. Ta trafiła do Lwowa i później po wojnie z Lwowa do Krakowa i do nas, do parafii, do Wrocławia.
Czy ten kult maryjny będzie bardzo silny, tak, tak można przypuszczać.
No na pewno. Ja myślę, że tak, z jednej strony kult maryjny i to niewątpliwie ktoś z Ameryki Południowej nie może nie kochać Najświętszej Marii Panny, to jest oczywiste. Natomiast y, też myślę, po prostu on podkreśla to, że jest biskupem Rzymu, że on też jest pasterzem w Rzymie i że to, to, to widać w jego pierwszej przemowie na tym balkonie, prawda? I tutaj przychodzi do patronki ludu rzymskiego. To jest taki akcent lokalny. Znaczy on jest z jednej strony powszechny, przychodzi z daleka, prawie z krańców świata, jak to powiedział, a jednocześnie jest biskupem dla konkretnego ludu. Znaczy, on nie jest bardzo konkretny. To jest to też do niego, że, że on potrafi wychodzić przed tą swoją katedrę, rozmawiać z ludźmi na placu i tak dalej. Znaczy, bardzo konkretnie rozmawia z ludźmi z danego miejsca.
Chciałbym jeszcze wrócić na chwileczkę do Argentyny. Ksiądz już tutaj wspomniał o, o filozofii wyzwolenia. Teraz się wyciąga różne rzeczy. Mówi się właśnie o, o współpracy Kościoła argentyńskiego z juntą wojskową w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. O to zaangażowanie takie w politykę. Czy obecny papież, znając, mając te doświadczenia, tutaj też się zwraca uwagę na podobieństwa z polskim Kościołem, z okresem komunizmu, właśnie będzie jak najdalej od polityki?
No myślę, że ma poniekąd podobne doświadczenie Kościoła, który musi być trzecią siłą. Między juntą a opozycją, której często zatykało się w sposób drastyczny usta, więc z jednej strony Kościół, który, tak jak i u nas, musi dać głos tym, którym się odbiera prawo do głosu. I to jest taki wyjątek też, że no, jesteśmy gdzieś tam na granicy zaangażowania politycznego wtedy. Ja pamiętam moich kolegów właśnie z Argentyny, moich kolegów jezuitów czy z Chile, którzy mówili, a u nas nie wolno, tam papież zakazuje tej teologii wyzwolenia, u was w Polsce można. <laughs> Prawda? Zresztą ja jestem z parafii Klemensa Dworzaka w tej chwili, sam jestem proboszczem, gdzie wiadomo, ten kościół służył też temu, że tam opozycja mogła zabierać głośno właśnie głos i mówić w swoich sprawach. Natomiast oczywiście tam jest troszeczkę inne doświadczenie Kościoła, bo to nie tyle bezpośrednio Kościół był prześladowany. My wychodzimy z, jednak z okresu komunizmu, gdzie Kościół też był prześladowany tak bez, bardzo bezpośrednio w swoich instytucjach i tak dalej. Tam było troszeczkę inaczej, ale to na pewno był Kościół, który starał się być no, takim miejscem nadziei, że może jednak dojść do jakiegoś pojednania, do zgody, do dogadania się. Nieraz bardzo konkretnie do gadania się o życie konkretnych ludzi, tak jak o życie tych dwóch jezuitów, których tam porwano i więziono. Na pewno to znaczy że rozmawianie ze wszystkimi. Nie? I ja pamiętam, że też były pretensje w Polsce do prymasa Glempa, że, że rozmawia z, jak się mówiło, z komuchami wtedy, czy tak dalej. Ale myślę, że dobrze to robił, to było potrzebne. I tak samo tam w Argentynie to było potrzebne. Nie można było umyć ręce i zamknąć się w swoich pałacach i powiedzieć, walczcie sobie, skaczcie sobie do gardła, nas to nie obchodzi. No.
To były inne czasy, ale niektórzy stawiają pytanie o zaangażowanie Kościoła w politykę teraz, dzisiaj, w Polsce.
To już papież powiedział bardzo konkretnie, bardzo mocno, że, że on jest przeciwny temu, że, że uważa, że jednak, do czego nawiązuje też prawo kanoniczne, księża nie mogą się angażować w politykę, nie mogą się angażować w rozgrywki partyjne, nie mogą być członkami partii, czy nawet przywódcami i tak dalej. Inaczej było w dziewiętnastym wieku, inaczej było wcześniej. W pierwszej Rzeczpospolitej oczywiście wiemy o, o tym, że biskupi byli senatorami. Natomiast po doświadczeniach też amerykańskich, Też tego, co się działo właśnie z teologią wyzwolenia, ale też w innych miejscach, wiemy o tym, że to jednak no, nie służy. Prawda? Jezuici bardzo mocno się w to angażowali. Jezuici, no, można powiedzieć, byli taki troszeczkę awangardzie w tych sprawach. I tutaj też się zdarzyli tacy, którzy gdzieś tam, jak to się mówi, przeszli na drugą stronę i walczyli też za pomocą przemocy. I były smutne historie też związane z jezuitami. Oczywiście nie wszystkimi. Co charakterystyczne w Ameryce Południowej, na przykład jezuickie uniwersytety tam mają jakby podwójne życie. Za dnia normalny uniwersytet, wieczorem i w nocy szkoła dla ubogich, dla biednych, dla ludzi, którzy potrzebują wykształcenia, którzy nie mogą zapłacić i tak dalej, i tak dalej. To jest, to jest bardzo charakterystyczne dla tamtego rejonu. Myślę, że rzeczywiście ten papież będzie uczył też i nas, że polityka polityką, katolicy powinni się angażować, kapłani są dla wszystkich, są pasterzami każdego. I to on pokazał bardzo wyraźnie. Już te pierwsze słowa Buonasera, to są słowa do wszystkich, nie tylko do katolików. I on dobrze wiedział, że tam na placu Świętego Piotra i na ulicach nie tylko katolicy się cieszą, czekają, czekają na słowo. Kościół jest dla wszystkich. Nie może być oblężoną twierdzą, która zamyka się tylko na tym, by no, jak najmniej tracić.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że choć trochę udało nam się przybliży, przybliżyć postać nowego papieża. Naszym gościem był ksiądz Jacek Siepsiak, jezuita, proboszcz parafii świętego Klemensa Dworzaka we Wrocławiu. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.